Siema widzowie, na pewno wy widzicie ten film, nie wiem o której, ale ja nagrywam teraz o dwudziestej drugiej właśnie. Zacząłem i właśnie nie wiem, myślę, na jaką grę sobie dzisiaj na, nagrać. Na, yy, no, wziąć, ale pierwsze to rzeczą jest wziąć, kurde nie, źle klikłem, muszę sobie pozmieniać w trochę tam innych różnych rzeczy, więc czekajcie, bo mi się całe to... A. Halo? Trzy, nie. Motywy. O, miałem co to zrobić właśnie. I teraz wchodzimy w... T, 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 t. Ikony. O, to były ikony. No. Polecane ikony. Polecane ikony. Czekajcie, bo ja wam muszę... Mój pies się topi. Sorry, musiałam pieska wywalić, ale dobra. Mm, tu, tu, tu. Kurde, właśnie myślę, w co właśnie zrobić, ale ja miałam chyba ten. Nie, ten jest zwykły, nie? A ja nie wiem, jak przywrócić na zwykły, bo ja miałem zwykły motyw, nie? Ja chcę mój, który miałem... Miałem, który miałem. A moje rzeczy... O! Ikony. Domyślne jest, jest, zastosuj. Sobie ten z- zwykły ikon dać z powrotem, bo ja tamtych nie lubię. I sprawdzamy. Jest, są. Dobra, teraz trzeba wziąć <clears throat> inne rzeczy, czyli menu. Menu to było chyba moje rzeczy. Tutaj. O, ja mam przecież to. Ja sobie też mogę czcionkę zmienić, tylko wejdę sobie tutaj, czekajcie, w ustawienia. O, o, teraz zajrzymy w chyba yy, wyświetlacz, tak? To był rozmiar i styl czcionki i teraz styl czcionki i teraz sobie weźmiemy. O Jezu, ale brzydkie. Co, jestem brzydki. Samsung One. Wo- Gothic Bold. Nie wiem, co to jest. Choco Cookie mi się naj, na razie najbardziej. Ale Cool Jazz jest, ale on jest bardzo już dziwny. No ten naj, nie, na pewno nie wezmę. Jeszcze mamy ten. Mm, Kurde, myślę. Tego nie chcę, ale chcę chyba Samsung One'a. Ale na razie zostawmy sobie Choco Cookie. Mi się najlepiej podoba po prostu, nie? I po prostu wyjdziemy zaraz z całkiem. I pogramy w grę. I teraz można sobie wejść w grę. <laughs> Ja takie gry nie wiem, zobaczcie sobie na chwilę. A, drugiej strony nie mam. I właśnie nie wiem, w co sobie pograć. Ja sobie chyba pogram na razie w... W, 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 w. W G D P S Editora dwa kropka dwa możecie sobie też pobrać. I to jest za darmo ta gra yy, normalnie. No i można sobie tworzyć. Zwykle to jest mój, nie wiem, nie mam takiej piosenki. Okej, pokażę wam. Taką piosenkę mam. Jak chcecie, jak chcecie sobie tę piosenkę wziąć, to ona się nazywa Psycho Cruise. Wow. Dawajcie. Dobra, idę do góry, bo sam tę mapę budowałem. Jest, przeszłam moją mapę. Po raz drugi chyba. Wiecie, a teraz gramy jakieś robione mapy przez ludzi i nie wiem, teraz sobie weźmy tutaj i nie wiem, wpiszmy sobie I D. I nie, no nie działa. Mm. Sorry, bo mi się myli. Polska i jest Polska korowa. A.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w kraj.
<laughs> Ty pierwszy raz to widzę.
Tylko jedno w głowie koksu pięć gram, odlecieć sam w kraj.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainie zapomnień. W głowie mam koksu pięć gram, odlecieć sam w krainie zapomnienia. Nie gram w to, dasz. Polska. A, ale bez sensu. A, bo to się podnosi. Uuu. Właśnie nie wiem. Aha.
Nie, nie da się po prostu. Hmm. Ej, nie działa w ogóle. Nie wiem, co się stało. Właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, jak to zrobić, bo to jest bezsensowny level. I like jumping. No, lubię skakać. To się da bardzo szybko nabić skoki, nie? Właśnie nie umiem skoczyć. Polska górą. Krzesło otwarte. Ale ma normalnie pismo, serio. Pismo święte. Ale ej, widać na Polaka, jak to robi. Jakiś chyba noob. Może też z Polski gram, ale w angielskie gry. Czasem sobie pogram w jakieś... Erika. Nie znam tego. Czekaj, Erika, co to jest? Co to jest? Pff, nawet nie wiem, o co chodzi w tym, w tym parkurze, bo jest trochę dziwne. Właśnie dziwne, nie wiem. Polska krowa. Polska korowa? Korowa. I jeszcze jeden biały węgorz w głowie myśli mam. <laughs> Nie znam tej piosenki, ale a wiem, że to jest tylko jedno w głowie mam. Koksu pięć gram, odlecieć sam. Jo, pojedzie biały węgorz, w głowie myśli mam. Kiedy zalać. Nie umiem przejść tego. Nie, czekajcie, to, to wszystkie są polskie. Zobacz ile. Dobra, <laughs> chyba wszystkie polskie, nie wiem. Recentowane na easy. Wave challenge. Ale easy. Aha, dobra, że takie coś. Kurde, nie wiem jak tego. Nie, no to było łatwe, ale. Swing up to practice. Wiem, it's swing up to practice. Now I will train you. Up, down, forward. Without help. Forward, nice. Aha, right two stars. Dwie, dwie, dodać dwie gwiazdki. Project dwadzieścia osiem. Nie wiem, co to jest, ale jakiś yy, Project dwadzieścia osiem. Czekajcie, ja sobie to przeniosę tutaj, bo mnie wkurza troszkę. Mm.
Jak będzie dziwny ekran u was na filmie, jak będziecie mieli taki, wiem, dziwny ekran, to przepraszam was, bo po prostu też mi się czasem takie błędy robią, że nie umiem tego zrobić. O, dobra, ostatni sobie pogramy i później już normalnie, nie wiem. No i następnie już chyba kończymy zabawę i ja muszę już niestety iść spać, nie? No wy widzicie, będziecie widzieli ten sam film o tej samej godzinie, nie? sześć ma dwudziestej drugiej dziewięć. <laughs> Przestać mi się tego grać. Pogram sobie jakiś harder. Ostatni. A, nawet nie mam. Hard. A nie, bo tu miałem kliknąć. To jest jakiś nowy. Nawet go nie znam. A znam jednak. Gextcap Twitter. Super Baby Nanty. <gasps> Nie wiedziałem, co robić. Putos B T S Bussara. <laughs> Co to było? Nie no, ale easy the escape. Grałem w to i to było niełatwe.
Careful with your pretty eyes and run with me. Yeah, yeah. Cause you and
Kurczę.
careful with your pretty eyes and run with me. Yeah, yeah. Cause you and I and I are a secret. Feel my drift against your skin. Cause honestly, let's hold our breath. This is so real. Just you and me. Let's escape, girl, tonight.
Ja w to grałem. Czekaj, się przejdę sobie. W, właśnie w G D P S Editorze jest też tak fajnie, że jeśli sobie włączycie tu właśnie tą opcję, wejdziecie na ustawienia G D P S i tu włączacie sobie Practice Music, to wam włącza Practice Music.
Careful with your pretty eyes.
Dobra, ja kończę, pa, pa. Na razie. Siema, trzymajcie się na następnym odcinku Bartek Gry. Siema, yo! Znaczy na Bartek gram gry. Bartek.